Wybiła godzina 15. Witam serdecznie w kolejnym 37. odcinku Revitoków po prawie dwumiesięcznej przerwie. Ale wracamy z mocą, no i mam nadzieję, że dzisiejszy temat będzie równie interesujący jak wszystkie pozostałe. Przełączam się od razu do Revita po to, żeby zacząć pracę nad tematem dotyczącym parametrów. Parametrów, które stosujemy przy budowie rodzin, a mianowicie chodzi o parametry raportujące. Drugim dzisiejszym tematem będzie obliczenie ilości osób, które mogą przebywać w pomieszczeniach, oczywiście według norm. Przy założeniu, że w jednym pomieszczeniu może przebywać jedna osoba na pół metra kwadratowego, albo inaczej, potrzebujemy pół metra kwadratowego przestrzeni dla każdej osoby, która będzie w danym pomieszczeniu przebywała. I takie dwie rzeczy dzisiaj wykonamy, czyli krótko mówiąc, dzisiaj zdecydowanie będzie o raportowaniu, wyciąganiu informacji z modelu. Po co w ogóle stosujemy parametry raportujące i gdzie można je znaleźć? Otóż stosujemy je wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie przewidzieć dokładnych rozmiarów rodziny po wczytaniu do modelu. I teraz możesz się zastanowić, co ten gościu mówi, jak nie jesteśmy w stanie. Jest kilka takich przypadków, gdzie rzeczywiście nie da się tego przewidzieć, gdzie wszystko będzie zależało od sytuacji modelowej, od sytuacji w modelu. I na przykład to dotyczy paneli w ścianach kurtynowych. O ścianach kurtynowych było w poprzednim 36. odcinku Revitoków i dzisiaj można powiedzieć taka kontynuacja. Te dwa tematy są też odpowiedzią na propozycje zawarte w komentarzach pod moimi filmami na kanale cadach.pl, więc jeżeli masz taką propozycję, no to oczywiście umieść w komentarzu. Jeżeli da się to zmieścić w 15 minut, to to w przyszłości staram się wykonać. A teraz wracamy. Jak zaznaczymy sobie jakikolwiek panel w ścianie kurtynowej i wybiorę wszystkie panele danego typu w modelu, widzę, że to jest rodzina panel typ szary, SA na klawiaturze po to, żeby zaznaczyć te panele w modelu. Od razu widać, że we właściwościach, w miejscach, gdzie mamy parametry wymiarowe, pojawiła się wartość varies, czyli zmienna. To znaczy, że zarówno wysokość, jak i szerokość, jak i powierzchnia tych paneli są wartościami zmiennymi, zależnymi od miejsca, w którym ten panel jest umieszczony. Czyli w ścianie kurtynowej będzie to zależało od podziałów, które ja wprowadzam w momencie modelowania ściany kurtynowej. Za każdym razem rodzina panela, którą zdefiniowałem w edytorze rodzin oczywiście, będzie przyjmowała takie wymiary, na jakie pozwala pole wyznaczone przeze mnie liniami podziału w ścianie kurtynowej. No i teraz zaznaczając sobie jeden panel, Mamy tutaj wymiary CKA wysokość rzeczywista i szerokość rzeczywista 199 na 69, ale taki sam panel obok też szary ma już 199 na 29, czyli zupełnie inne wymiary. I na podstawie tych wymiarów rzeczywistych ja później obliczam powierzchnię rzeczywistą panela. Nie powierzchnię, która jest podawana pomiędzy liniami podziału przez Revita, tylko powierzchnię rzeczywistą, ponieważ w tej rodzinie akurat zadałem odstęp pomiędzy panelami jako odsunięcie od linii podziału, zarówno w pionie, jak i w poziomie. I teraz zobaczmy, jak w takim razie działają te parametry raportujące. I tutaj od razu mogę zdradzić, że parametr CKA wysokość rzeczywista i szerokość rzeczywista są właśnie obliczane na podstawie parametrów raportujących. Zaznaczam moją rodzinę panela, a następnie Edit Family, czyli edytuj rodzinę na wstążce narzędziowej. Jesteśmy w edytorze rodzin i od razu przechodzimy sobie do rzutu i widać, że mamy tutaj parametr B, który jest założony czy przypięty do wymiaru zaczepionego o skrajne płaszczyzny odniesienia, które w modelu zastępowane są liniami podziału. Czyli ja potrzebuję po wczytaniu tego panela do modelu i przypięciu go do ściany kurtynowej, potrzebuję sczytać szerokość panela, czy odległość pomiędzy pionowymi liniami podziału w ścianie kurtynowej. No i oczywiście jak przełączę się do elewacji zewnętrznej, to widzę, że to samo mam pomiędzy poziomymi liniami podziału, parametr H. I od razu mogę powiedzieć, że ten parametr H jest parametrem raportującym, czyli on ma w modelu sczytać tą wartość i na jej podstawie wykonujemy konkretne obliczenia. W naszym przypadku będzie to obliczenie tej wysokości rzeczywistej i szerokości rzeczywistej bryły, ponieważ bryła jest odsunięta od linii podziału, więc sama odległość między liniami podziału nie będzie nam dawała miarodajnej wielkości. No i za każdym razem oczywiście to H i B będzie miało inną wartość. Jak więc tworzy się taki parametr raportujący? Pierwsza rzecz, dodaję sobie wymiar pomiędzy dwoma płaszczyznami. Ten wymiar powinien być pomiędzy płaszczyznami z elementu nadrzędnego. W naszym przypadku to są właśnie te linie podziału w ścianie kurtynowej. Ale podobna sytuacja, czy podobne parametry można wykorzystać chociażby w rodzinach belek, gdzie mamy punkt początkowy wstawienia i punkt końcowy wstawienia elementu. Pomiędzy tymi dwoma punktami rozmieszczana, rozciągana jest bryła, czyli w przypadku wszelkiego rodzaju belek możemy zastosować parametry raportujące, ponieważ każda belka będzie miała w modelu inną długość.
W przypadku okien, w przypadku drzwi, parametr raportujący może nam ściągać z modelu na przykład grubość ściany, w którą wstawione są drzwi czy okno, co jest czasami bardzo istotne, ponieważ od tego uzależnione są dodatkowe elementy konstrukcyjne, które będą znajdowały się w rodzinie drzwi czy w rodzinie okien. Więc wszędzie tam, gdzie podczas wstawiania będziemy sczytywać wartość, ten parametr raportujący będzie miał zastosowanie. No i teraz wstawiam wymiar pomiędzy dwoma płaszczyznami, oczywiście klikam gdzieś w powietrzu, a następnie zamieniam wymiar na parametr. Zaznaczam wymiar i u góry na wstążce narzędziowej klikam, wybieram Create Parameter, czyli utwórz parametr. I teraz uwaga, oczywiście muszę zdefiniować nazwę, ale po prawej stronie przede wszystkim musi to być parametr instance, czyli parametr elementu. Tylko parametr elementu może być zamieniony na parametr raportujący. Więc wybieram instance i tutaj pod instance jest ten magiczny checkbox jak reporting parameter, czyli parametr raportujący, wyciągający wartość z modelu. No i w momencie, kiedy ja to zatwierdzę, tutaj sobie wpiszę nazwę test, tylko i wyłącznie po to, żeby pokazać, jak to będzie wyglądało w modelu. Jak sobie zatwierdzę, ta wartość jest wartością sczytywaną, ja nie mogę jej wpisywać ręcznie w oknie Family Types, ponieważ ona będzie odczytywana z modelu. Mam oczywiście ten parametr gdzieś tutaj na liście, zobaczmy, jest parametr test i jego wartość jest zamrożona, ponieważ ona będzie zastępowana rzeczywistą wartością sczytaną z modelu. I teraz tą wartość mogę wykorzystać w innych parametrach, w formułach, po to, żeby coś obliczyć. Ja wykorzystuję dwa parametry B i H, które są parametrami raportującymi. Wykorzystuję do tego, żeby obliczyć również szerokość i wysokość rzeczywistą z uwzględnieniem odsunięć od krawędzi, od linii podziału. I na tej podstawie, na samym dole, wyliczam rzeczywistą powierzchnię panelu, która jest powierzchnią bryły, a nie powierzchnią pomiędzy liniami podziału. Więc tworzenie tych parametrów raportujących jest bardzo proste, warto z nich korzystać, bo dają naprawdę fajne możliwości. I to jest taka pierwsza część naszego dzisiejszego spotkania. Druga część dotyczy możliwości obliczania ilości osób, które mogą przebywać w danym pomieszczeniu. Jak to można zrobić w Revicie? Mamy dwie opcje tak na dobrą sprawę, takie, które od razu można powiedzieć przychodzą mi do głowy. Pierwsza opcja jest taka, że obliczam, dodaję parametr obliczeniowy do zestawienia pomieszczeń. Mam wyciągniętą z modelu powierzchnię w całej kolumnie, do tego dodaję parametr obliczeniowy, no i dostaję ilość, potencjalnie ilość osób, która może przebywać w danym pomieszczeniu. Natomiast druga opcja, i myślę, że zdecydowanie mniej znana, to jest możliwość dodania parametru obliczającego pewne wielkości do etykiety pomieszczenia, do etykiety obiektu. Jak to działa? Mamy tutaj pomieszczenia, widać, że w kilku miejscach one są wstawione i również mamy etykiety. Specjalnie tylko jeden parametr wyświetliłem po to, żeby mieć możliwość dodania kolejnego. Więc zaznaczam rodzinę etykiety, a następnie klikam edytuj rodzinę u góry, czyli wchodzę do edytora rodzin. I teraz tutaj dodamy sobie parametr obliczeniowy, który będzie nam na podstawie tej powierzchni obliczał ilość osób. Skopiujemy sobie to oczywiście w dół, ten napis, żeby elegancko wyglądał. Ja sobie go zamienię, ilość osób, i teraz skopiuję tak samo ten parametr w dół, ale oczywiście zamienię go na zupełnie inny, ponieważ nie potrzebuję drugi raz wyświetlać powierzchni, tylko chcę dodać parametr, który będzie obliczał właśnie ilość. I tutaj zwróć uwagę, że pomiędzy tabelkami, oprócz tych strzałek prawo-lewo, jest FX, czyli ta ikona pozwalająca na dodanie parametru zdefiniowanego formułą. Więc klikam to FX i teraz nazywam sobie parametr. Ja stosuję nazewnictwo, które, no można powiedzieć, identyfikuje mnie jako firmę na całej liście parametrów stosowanych w danym projekcie. Zawsze te trzy litery na początku. I teraz wpiszę sobie nazwę tego parametru, ilość osób. Dziedzina może być wspólna i teraz bardzo ważne jest, żeby wybrać odpowiedni typ parametru. Jeżeli chcemy liczbę całkowitą, no to musi to być integer. Jeżeli chcemy mieć numer, który później można jakoś tam w odpowiedni sposób zaokrąglić, no to oczywiście wybieramy number. I teraz przypisujemy formułę. Klikam sobie ten przycisk z trzema kropkami, ponieważ on daje mi możliwość wyboru parametru bez konieczności wpisywania ręcznie na klawiaturze jego nazwy. Zawsze jak wpisuję ręcznie, mogę się pomylić, wtedy już Revit nie rozpozna parametru, więc warto korzystać z tych trzech kropek po to, żeby wybrać konkretny parametr z listy. Ja wybieram parametr area, ponieważ będę dzielił powierzchnię przez powierzchnię pół metra, ponieważ normy, standardy mówią, że przynajmniej pół metra powierzchni powinno przypadać na jedną osobę. Więc całą powierzchnię dzielę przez 0,5 i teraz muszę powiedzieć, że to jest przez pół metra kwadratowego. M daszek kwadrat. Dlaczego? Dlatego, że muszę pozbyć się jednostki, ponieważ docelowy parametr to jest parametr number, czyli liczba bez jednostki powierzchni. Stąd tą jednostkę powierzchni też muszę dodać w mianowniku, żeby metry kwadratowe podzieliły się przez metry kwadratowe, jednostka znika. I zatwierdzam przyciskiem OK.
Ten parametr mi się tutaj pojawia, od razu mogę wpisać jakąś tam początkową wartość testową 150 i wczytujemy tą rodzinę opisu pomieszczenia do projektu. Ten projekt nazywa się parametry raportujące. Wybieram na liście i oczywiście nadpisz istniejącą wersję. No i zobaczmy, że ilość osób za każdym razem będzie inna, no bo jest oczywiście uzależniona od powierzchni pomieszczenia. Tak, czyli mam tutaj 31,5, wiadomo, że nie może być ułamkowych osób, nie wiem, 31 osób i jedna noga <laughs> albo jedna ręka, tylko musi być pełna wartość. W związku z tym dobrze by było, żeby we wszystkich tych etykietach wartość była zaokrąglona, no raczej w dół, a nie do góry, czyli dokładnie 99 osób z kawałkiem, więc na pewno 99, a jeżeli chcemy dodać kolejną osobę, no to pomieszczenie powinno być troszeczkę większe. Więc wracamy do edytora rodzin, do rodziny etykiety, a następnie zmienimy troszeczkę, zmodyfikujemy formułę, czyli zaznaczam etykietę, którą chcę edytować, a następnie edit label u góry. I teraz uwaga, zaznaczam w tabelce parametr, który dodałem i pod tabelką jest FX z ołóweczkiem, czyli możliwość edycji tego parametru. Po co ja to zrobię? Ja zaokrąglę całą wartość za każdym razem w dół do pełnej jedności. Czyli wpiszę sobie round down, no i oczywiście muszę wziąć w nawias cały wzór po to, żeby Revit wiedział, co ma zaokrąglać w dół. Round down i wartość w nawiasie. Zatwierdzam przyciskiem OK. Jeszcze raz OK. Wczytuję do projektu po to, żeby nadpisać istniejącą wersję. No i zobaczymy, co się stało. I teraz widzimy, że mamy tylko i wyłącznie wartości bez przecinka. 31, 32 i pod spodem 99, więc zaokrągliliśmy w dół do pełnych jedności. I taką samą formułę można sobie dodać w zestawieniach i też otrzymamy wyniki, ale oczywiście w postaci tabelarycznej. Ja już tego nie będę pokazywał, ponieważ możesz to wykonać sam albo sama. Minus tego jest taki, albo może co mi tutaj brakuje, że ten parametr obliczeniowy to nie może być parametr współdzielony, czyli za każdym razem osobno muszę to dodać w zestawieniu, osobno w etykiecie i osobno w każdym innym miejscu, gdzie będę chciał to zastosować. Mam nadzieję, że dokładnie o to chodziło. Będę wdzięczny oczywiście za komentarze pod tym filmem, za jakieś sugestie dotyczące tematów w kolejnych odcinkach. No i oczywiście proszę o subskrypcję, o polecanie, o łapki w górę, bo to jest zawsze dla mnie bardzo sympatyczne, miłe i pomocne. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym odcinku Revitoków.